Siemanko, z tej strony BlackNinja. Witam was w kolejnym odcinku z gry Terraria. Dobrze, ogółem małe zmiany, ponieważ udało mi się w końcu znaleźć te cholerne diamenty, dzięki czemu mam tutaj fajnie wszystko zmagazynowane. I teraz będzie sprawnie, mogę sobie nawet w sumie wyszukać szybko. Nie muszę szukać, nie muszę grać po skrzyniach. Także spoko. No i oczywiście porobiłem też kilka nowych pięter. Tak w zasadzie, żeby było miejsce. Jeszcze gdzieś mogli się wprowadzić NPC. Ogółem dzisiaj podejdziemy sobie do piekła na nowo. Tym razem z właśnie bombami. O proszę, nie zauważyłem. To jest jakieś jeszcze tego, serduszko. Tam jakieś właśnie rudy są czy coś. Więc przydałoby się je właśnie wybuchnąć, a jak nie, to jak nie będzie dało się to jeszcze ich wybuchnąć, to poszukamy jaki kilof i go zrobimy, będzie potrzebny. A, i jeszcze zrobiłem też już hełm z meteorytu i to ma właśnie fajny bonus, pistolet kosmiczny zużywa 0 many. O, właśnie ten, co ja mam na drugim slocie. I to 0 many kosztuje, więc to jest nieskończony pistolet. W ogóle mi nie schodzi, więc to jest spoko, nawet w porządku obrażenia, są najgorsze. A, ten kolega sobie jest tylko po to tutaj, bo troszeczkę taniej jest, bo on jakoś lubi tutaj pomieszkiwać. Niektóre NPC lubią pomieszkać w jakichś konkretnych biomach. Albo koło kogoś po prostu. Wtedy po prostu lepsze ceny są i drożej mu na jakieś rzeczy sprzedawać. Oj, co mi walło? Kurde, durny slime. Ja sobie tu wcześniej już przygotowałem dziurę do tego. Do piekła. To można powiedzieć windę. To jest dość, też było polecane ogólnie, żeby takie coś robić. No wiadomo, teraz sobie można wlecieć tam. Tylko trzeba by... Ło, co ty tu robisz? Malarz tu wpadł. Ciekawe. Ja ciebie wysłałem na dżunglę, bo właśnie trzech NPC-ów na pewno na dżunglę pójdzie. Jednego nie mam jeszcze. Czy no. Dobra, hamuj, bo zaraz tu już będziemy za niedługo w tym piekle. O właśnie. O. Tu już była lawa, to już zrobiłem takie normalne przejście. No i dobra, jesteśmy w piekle.
Wow! Koledzy! Się nie bawimy. O, tu jest tego, jakaś skrzynka w ogóle. Bo nie znalazłem jeszcze takiej skrzynki. Klucz wymagany, a kurka. Nie mam jakiegoś klucza. Więc to nie jest zbyt dobre. Tu są rzeczy na klucz zamknięte. Wow! Kolego! Czyli bawimy. Okej. Gdzie tu jakieś te rudy były? Tam są jakieś te. Bo mnie ciekawi, co to jest w ogóle. W zasadzie. Ale coś czuję, że jak go zabiję, to będzie lawa. Nie, dobra. Okej, teraz tak. Ja tu rzucę bombę. Tylko przydałoby się uciec. No nie. Niestety. Chyba się nie da. Troszeczkę słaba opcja. Wow! No właśnie myślałem, że ja będę mógł w stanie to wybuchnąć, ale jak widać niestety nie. Się okazuje, że cały czas mogę rozwalić, tylko... Nie ogarnąłem. Myślałem, że się nie da rozwalić. A ja cały czas mogę to rozwalić, tak? Rozumiem. Wow! Kurde! No i straciłem srebro. Dobrze, że schowałem właśnie do skarbonki dobrze kasę. Do srebra troszeczkę straciłem. Tam miałem 40 zł chyba, czy coś bodajże. Dobrze, że schowałem to. Okej. Okay. Jak tą sztabkę w takim razie? Raczej po prostu przepalić. Tylko w sumie zobaczę, ile ja potrzebuję jej. A, obsydian jeszcze wymagany. Akurat zdobywałem obsydian. Dobra. Obsydian zdobywałem na pewno. Więc... A, coś nie mogę? Chwila, może bym... Okej, piekielna kuźnia wymagana. Ja chcę być piekielną kuźnię. Piekielna... A? Nie mogę zrobić czegoś takiego? Żeby to było coś, co ja mogę tylko, nie wiem, zdobyć, jak... O właśnie, jak to na przykład. To ostatnio zdobyłem i to jest mega spoko opcja. Bo to robi, że ja mogę jakieś rzeczy niektóre, na przykład z kamieliny, przerobić na losowe fajne rzeczy.
Chwila, to może od razu wezmę ten obsydian, gdzieś zostawiłem go. Bo go zdobyłem w sumie jak tego się przekopywałem. I po prostu teraz go mam. Dzięki temu się po prostu woda wlała do lawy. No, dobra, mam trochę tych sztabencji. Nie wiem, na ile starczy rzeczy, ale troszkę nazbierałem 65 sztabencji. Trochę to upierdliwe strasznie było. Kilkanaście tych śmierci już zrobiłem po drodze, ale no. Możemy w końcu zrobić kilofa na pewno. Po pierwsze, to jest najważniejsze. Kilofa. I wymieniamy już ten kilof. No i dobra, teraz tak. Zbrojka. Kurczę. To będzie w armorze. O, roztopiony to się bardziej nazywa, no. 35 będzie. To braknie mi troszeczkę chyba do całości, coś czuję. Mam takie wrażenie coś. Ile włożyłem to? To jest. A, nie zrobiło mi się. Co mi się zrobiło? Hełm mi się zrobił. Już go zamieniamy. Okej. Dobra. Tylko została klata. Czyli brakuje mi... Ile w sumie? No, nie pokaże mi. Po 20 tam trzeba. No dobra, ale mam najważniejsze co kilo w sumie. Że będzie można... Będę musiał jeszcze rzeczywiście nazbierać tego, skoro już wszystko wiadomo, jak to działa. Ale to chciałem jeszcze zrobić w sumie. Nie na tym świecie właśnie. Na innym świecie stworzyłem właśnie ekspert, świat ekspert. Tylko po to. Właśnie, tutaj bossy na ekspercie można. I dowiedziałem się, że lepsze nagrody są jakieś za pokonanie, przynajmniej jest szansa czy coś. Także spróbujemy z oczkiem, zobaczymy, czy w ogóle z oczkiem dałbym radę sobie. Także lecimy. Ma być, kurczę, podobnie silniejszy. Czy coś, w pewien sposób przynajmniej.
To mogłem w sumie nie zmieniać tej zbroi już na niego, skoro jeszcze całej tej nie zrobiłem. No już trudno. Czekaj mi od tego. Ło, jeszcze z gwiazdy dostał chyba. Okej. On trochę szybciej chyba. Szaleje. Mi się zdaje. Tak jakoś szybko atakuje. Wow! Co to jest? Okej. Czyli atakuje szybciej tego, robi te szarże. I robi jakieś powolone coś. Tak pędzi szybko. Jest szybkie nasze beka. Ale dostałem już malutko. Muszę też uważać, bo ja też mogę zginąć. Okej. Okej. Jakoś to przeżyłem. Kolejną tą. Ojoj. Już malutko mu zostało. Mi też już mało HP. Dobra, trochę się dokończymy z tego. Choć to jest ryzykowne. Będzie na styk. Na styk. Dobra. Okej. Dostałem jakieś mocne diamenty. Torba skarbów oko Cthulhu. To jest ekspert. Ha, czyli to są rzeczy z eksperta, tak? To jest ten lód z eksperta. Jakiś worek. Już nie miałem, żeby otworzyć. Dobra. Tarcza Cthulhu dostałem. I obrażeń w walce, bo zagraczę wykonać zryw, uderzyć przeciwnika. Okej, ale to jest jako... Jest akcesorium? Tak. Ile, jakie ja mam to akcesorium? Takie zastąpię. Myślę jakim... A, to powiedzmy. O, rzeczywiście. Po podwójnym kliencie można szarże zrobić i o 30 ataku to jest sprawa. No to wychodzi. Okej. Jeszcze dodatkowa obrona. Spoko, jakoś dałem radę sobie z nim. Ale myślałem, czy nie jeszcze dodatkowo... A nie mam w sumie bomb tyle. Żeby tego jeszcze nie spróbować kolegi.
Ale to jest tego. Inny typ zła, więc na razie nie będę tego testował. Bo ja wybierałem losowe i wybrałem jakieś inne. Trudno, innym razem. A tego drugiego, bo to mózg jakiś, czy coś? Chyba nie będę eksperymentował z nim na ekspercie. Bo go jeszcze nie znam. Także myślę, na dzisiaj zakończymy sobie. Jak wam się spodobał odcinek, nie zapomnijcie stawić łapki w górę pod filmem. Komentujcie, subskrybujcie i bądźcie bieżąco z tygodniowym przeglądem tygodnia. Siemano.